Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmu. W tym roku, tak jak zapowiadałam, oprócz tego, iż ukażą się bądź ukazali się, nie wiem jakiej to będzie kolejności, ulubieńcy moi prywatni, kosmetyczni, makijażowi, to teraz właśnie ukazuje się filmik, gdzie pokazuję ulubieńców takich pro, jak to nazwałam roboczo, czyli pielęgnację oraz makijaż oraz też akcesoria, których bardzo lubię używać, kiedy zajmuję się makijażem jakby profesjonalnie, czyli kiedy robię makijaż na kimś, bo tak też pada to dużo dosyć pytań, zwłaszcza na priv i tak w Waszych wiadomościach, czy robię makijaż profesjonalnie, czy można jakoś się ze mną skontaktować, czy robię też szkolenia i kursy. Tak, oczywiście, tylko po prostu jakby wiecie, mój tryb życia, ciąża, dzidzia jest dosyć specyficzny, więc tutaj jakby nie nagłaśniam tego i tak dalej, nie cisnę, ale oczywiście jeżeli ktoś ma ochotę, jest gdzieś tam z moich terenów, to bardzo proszę o kontakt prywatnie, zawsze mam podanego maila wszędzie, także mail jest u mnie najpewniejszą formą kontaktu, bo jednak wszystkie wiadomości prywatne na Instagramie i tak dalej często mi giną, po prostu nie jestem w stanie tego wszystkiego odkopać, a z mailami jest to łatwiej, bardziej tak sensowniej po prostu to wszystko poukładane, o najprościej w świecie. Ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj, tak jak mówię, o tych rzeczach, które rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo mi się sprawdziły w mijającym roku. I może zacznę po prostu właśnie od pielęgnacji i różnego typu akcesoriów, których bardzo lubiłam używać. I tak, jeżeli chodzi o makijaż, no to zawsze oczywiście pierwsze co robię, no to jest jakieś tam oczyszczanie twarzy. I teraz no, w zależności od tego, ile jest czasu, ile jest osób do umalowania i tak dalej, różnie to wygląda, jeżeli chodzi o pielęgnację. Jeżeli jest więcej tego czasu, no to oczywiście robimy jakąś maseczkę albo jakąś maseczkę w płachcie, bo maseczki w płachcie rzeczywiście są czymś takim, który bardzo fajnie, czymś takim, co bardzo fajnie doraźnie nam tą cerę gdzieś tam ulepsza, wygładza i ta cera rzeczywiście wygląda pięknie, ale też one wymagają no, trochę czasu, żeby sobie poleżeć na twarzy, żeby to wszystko ładnie się wygładziło i wchłonęło. Rzadko jest aż tyle czasu, nie ukrywam, więc zazwyczaj robię to po prostu w wersji max, max szybkościowej, czyli najpierw po prostu delikatne oczyszczanie twarzy. Jeżeli idziecie też do kogoś na makijaż, to pamiętajcie, żeby się nie malować tego samego dnia, żeby dzień wcześniej zmyć sobie porządnie ten makijaż, zwłaszcza z okolicy oczu, z brwi, bo to są takie rzeczy, o których rzeczywiście czasem się zapomina. I żeby wieczorem nałożyć sobie jakąś fajną maskę mocno nawilżającą, może 2 dni przed zrobić sobie jakiś delikatny peeling enzymatyczny, ale nic takiego ostrego, nie trzeć tej twarzy, nie podrażniać, tylko tak mówię, 2-3 dni wcześniej peeling enzymatyczny, a potem już po prostu dużo, dużo nawilżenia i to jest takie spoko naprawdę przygotowanie i też duże ułatwienie potem dla osoby, która robi dla Was ten makijaż, bo każdy chce, żebyście wyglądali jak najpiękniej. Także to, pierwsza rzecz to jest zawsze oczyszczanie twarzy, więc coś delikatnego. No i potem Wersja szybko pro, efektywnie. Lubię nawilżające, fajne, przyjemne mgiełki do ciała. I tutaj też ważne dla mnie, oprócz tego, żeby te rzeczy działały, były naprawdę sprawdzone i po prostu były takie, jakie mają być, to też, żeby były przyjemne dla osoby, której robię ten makijaż. Czyli na przykład tutaj mam mgiełkę z Sensum Mare i to jest Algo Tonic, bogaty tonik o twarzy o działaniu odżywczym i nawilżającym. I oprócz tego, że rzeczywiście bogaty, to nie jest olej, to jest po prostu tonik, więc wciąż to będzie bardzo lekkie i tak dalej, ale rzeczywiście ładnie nawilża, łagodzi tę skórę i przepięknie pachnie, bardzo ładny, świeży, taki budzący zapach. To tak jak mówię, też jest dla mnie istotne, jeżeli wybieram kosmetyki jakby, które będę używała na kimś, ale też oczywiście zawsze pytam i należy też o tym informować osobę, która będzie robiła Wam makijaż, czy ktoś jest wrażliwy na jakieś zapachy, na jakieś właśnie formuły, czy są jakieś alergie, uczulenia, to jakby powinno być zawsze w wywiadzie zrobione. Więc jeżeli ktoś w jakiś sposób ma coś takiego, albo widzę, że ta skóra jest zaczerwieniona, albo widzę, że coś tam się może podziać, no to używam kosmetyków bezzapachowych, jakby najbardziej delikatnych i tak dalej. Natomiast w przypadku cer takich bardziej normalnych, osób, które już znam, no to wiem wtedy, na co sobie mogę pozwolić. To jest bardzo fajny tonik, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby komuś nie spasował, żeby coś się niefajnego działo. Potem też w takiej wersji po prostu szybkościowej Max bardzo lubiłam to serum, które właściwie już mi się skończyło, ale jest nowe opakowanie. I to jest Mixa, czyli jakby to jest seria przeznaczona do, znaczy firma, która w ogóle jest zorientowana na cery bardziej, bardziej wrażliwe. I to jest bardzo przyjemne serum hialuronowe, 5% kwas hialuronowy, witamina B3, Pro B5, hypoalergiczny, bardzo delikatny, ale jest bardzo fajną bazą pod potem wszystko nawilżające. No i wiecie co, nie ma skóry, ja się nie spotkałam, żeby istniała na tym świecie skóra ludzka, która by się nie lubiła z kwasem hialuronowym, który jest dobrze podany i potem przykryty jeszcze kremem nawilżającym. Po prostu to jest taki must. Oczywiście witamina C, jakieś kwas, retinole, ale to jest coś, co wymaga jakby dłuższego stosowania. Natomiast kwas hialuronowy to rzeczywiście jest coś, co tej skórze daje jędrność od razu. I też bardzo lubię tutaj to, że jest opakowanie z pompeczką, czyli najbardziej, znaczy bardziej higieniczna forma niż na przykład, nie wiem, takie serum, które mam też z L'Oreal, ale ja go na przykład używam bardziej prywatnie, no bo tu już jest to wiecie, o co chodzi, nie? I wiadomo, że jeżeli tym nie dotkniemy ręki i tak dalej, no to to jest wciąż higieniczne, ale ja jednak mam obawy, wolę takie rzeczy z pompeczką, jakoś to bardziej do mnie przemawia, jeżeli właśnie używam czegoś jakby w wersji pro. Także to bardzo polecam i też jakby nie przeszkadzało jeszcze żadnej skórze, z którą miałam styczność. Jeżeli chodzi o kremy pod oczy, tutaj też jest skomplikowana sprawa, bo te kremy różnie potem się zachowują. Ja też nie każdą osobę znam, nie wiem do końca, jaka ta skóra pod oczami jest, więc staram się, żeby oczywiście odżywić tę skórę pod oczami, ale używam czegoś lekkiego, bardzo lekkiego i to jest akurat Basic Lab i to jest peptydowe serum pod oczy 10% argirelinę i kofeiną i ono ma po prostu konsystencję po prostu wody. Także takiej leciutko zagęszczonej wody, ale wiecie co, jest bardzo delikatne, błyskawicznie się wchłania, wiem, że daje taki leciutki poślizg, także coś na tej skórze jest, ale nie jest to jakiś taki cięższy krem, nic silikonowego, nic co będzie podrażniać te okolice oczu, ani też nic co będzie w jakiś sposób negatywnie wpływało na to, jak na tej cerze, na tej twarzy, pod oczami będzie trzymał się makijaż, bo też makijaż okolic oka, zwłaszcza na cerze trochę bardziej po prostu dojrzałej, nie wiem, 20, 16, 25-letniej, no to jest jedna z takich najbardziej, to jest jedno z najbardziej takich newralgicznych miejsc i prawda jest taka, że im mniej napakujemy tam wszystkiego, tym te okolice będą lepiej wyglądały, czyli wszystko po prostu, żeby było lekkie, nie za ciężkie formuły, nie obciążające, jak najmniej podkładów, korektorów, pudrów, wtedy to będzie po prostu wyglądać najlepiej, dlatego to też mi się bardzo fajnie sprawdzało. I potem tu rzecz taka, wiem, że to jest rzecz kontrowersyjna, bo to jest rzecz, która bardzo mocno pachnie, <laughs> ale ja uwielbiam, uwielbiam te kremy i jednak większość osób, które gdzieś tam do mnie trafiają, to są cery bardziej dojrzałe, to są cery, które... Cery bardziej dojrzałe to są cery zazwyczaj bardziej gdzieś tam przesuszone, które potrzebują tego nawilżenia, jakiegoś tam natłuszczenia, więc u mnie akurat te rzeczy się sprawdzają fajnie. Oczywiście też mam kremy mniej intensywne, mniej pachnące. Minusem tej Weledy jest to, a czy ja uwielbiam ten zapach, ale wiem, że wielu osobom może przeszkadzać to, że mają bardzo, bardzo, bardzo mocne zapachy. Mam wersję bogatą i mam wersję lekką. Jeżeli widzę, że skóra jest naprawdę przesuszona, a nie mam czasu, nie wiem, bawić się w jakieś peelingi, w jakieś masowania, wiecie, nie ma zazwyczaj na to czasu, to lecę z tym, bo to jest po prostu mega mocna baza, mega bardzo natłuszcza, ta skóra jest po prostu potem wdzięczna. Oczywiście nie za dużo tego, bo jeżeli damy za dużo, to ten makijaż, ten podkład też może nam troszeczkę szybciej schodzić z tej twarzy i tak dalej. Ale jednak świetnie się sprawdza tu na te strefy takie policzki, tu gdzie jest więcej przesuszenia, szyja, no zazwyczaj skóra jest mega wdzięczna. I mam też ten krem w wersji Skin Food Light. On też jest ciężki, intensywny, bardzo gęsty, ale jest lżejszy niż ten krem, także to są takie moje specjalne kremy, ale zawsze też pytam, czy komuś nie przeszkadza ten zapach i tak dalej, no bo to wiem, że to jest bardzo, bardzo, bardzo intensywne, ale do skór takich naprawdę wymagających pomocy, suchych albo dojrzałych, te rzeczy bardzo fajnie mi się sprawdzają. Także to, no oprócz tego mam też milion innych rzeczy, to znaczy w zapasie. Bardzo lubię mieć różnego typu miniaturki albo rzeczy jednorazowe ze względów higienicznych, ale też no jeżeli robię mobilnie takie sprawy, no to fajnie nie dźwigać 500 tysięcy kilogramów ze sobą, no nie? <clears throat> Także to. I potem akcesoria, które też bardzo dużo dają. Mam takie coś, to jest Easy Cool Tool, Easy Roller i to jest ciekawostka, bardzo fajna sprawa, polska marka.
I to jest roller, który ma tutaj odczepianą głowicę. Teraz nie chcę go złamać, a mam świeżo pomalowane paznokcie, ale jest. Po prostu tutaj się podważa, odczepia się tę rolkę i tę rolkę wkładamy do zamrażarki albo do lodówki. I tu jest takie jakieś ciekawe żelowe wypełnienie. Nie znam się dokładnie, ale wiem, że są jakieś takie żelowe coś, jakaś tam technologia czegoś. I zakładamy to z powrotem i po prostu masujemy sobie. Robimy taki masaż, trochę możemy robić drenaż limfatyczny, ale po prostu to działa, nie będę sobie teraz masować po makijażu, bo to nie ma sensu, ale to działa wspaniale na wszelaką opuchliznę, po prostu na obudzenie też twarzy, na pobudzenie krążenia. Jeżeli właśnie jest jakaś sytuacja, że coś się dzieje bardzo rano, albo na przykład ktoś jest popłakany, albo wzruszony, no to takie, wiecie co, takie ochłodzenie zdecydowanie bardzo, bardzo pomaga. I tak jak mówię, no co innego, jeżeli mamy do czynienia, nie wiem, z 16-letnimi modelkami i to jest taki makijaż, a co innego, jeżeli mamy do czynienia z bardziej dojrzałymi osobami, no które jednak potrzebują jakiegoś wsparcia, no po prostu nie da się ukryć, nie? Wiadomo, że z wiekiem ta skóra bardziej wiotczeje, bardziej lubi zbierać się woda, nie wiem, tak jak jestem w ciąży, ta woda, wiem, że im będę większa i będę miała większy brzuch, to oprócz tego, że będę miała większy brzuch, to będę miała większą twarz, będę miała większe usta, bo miałam powiększony kwasem hialuronowym, więc ta woda się będzie zbierać, no nie? Więc takie zimne akcesoria bardzo, bardzo pomagają, bardzo jest to przyjemne, bardzo fajnie to pobudza i bardzo dobrze wpływa też na wszelkie opuchlizny, nawet do okolic oczu dojeżdżam. No i jest to higieniczne, bo to jest po prostu wałeczek, który można wyczyścić, także fajna sprawa. Bardzo dobra też rzecz, taki roller, to akurat dostałam z firmy Nuxe, ale myślę, że one też są w różnej formie dostępne. Też przy aplikacji właśnie różnego typu kremów, serów, potem wykańczam to właśnie masując to, wiecie, w taki sposób, też nie chcę teraz sobie po makijażu jechać, ale mocno naciskam, robię odrobinę taki drenaż, żeby też troszeczkę obudzić tę skórę, pobudzić, żeby to wszystko trochę lepiej wyglądało i też, żeby ta pielęgnacja trochę lepiej i szybciej się wchłonęła w naszą, waszą, naszą skórę. Także to jest to. I też jeżeli mam czas na coś ekstra, to mam ze sobą zawsze też foreo. I to jest masażer, ja wiem, że to wygląda jak masażer miejsc intymnych, ale to nie jest to, to jest masażer pod oczy. Też bardzo przyjemnie pomaga się naszym kosmetykom szybciutko wsiąknąć, szybciutko wchłonąć raczej. I też bardzo przyjemnie masuje, tutaj delikatnie wygładza, pobudza krążenie, budzi troszeczkę te okolice. Także też jest taki fajny gadżet, którego lubię używać, bardzo mi się sprawdza. Oprócz tego, no z takich oczywistych rzeczy, o których ja zapominam, więc robię, powiem to, żeby sobie pamiętać, milion tych spineczek do włosów, bo tego zawsze jest za mało, tego po prostu zawsze jest za mało, to mi gdzieś zawsze ginie, także to jest to. I jeszcze bardzo lubię, wiecie co, plastry żelowe pod oczy, takie wiecie, Jeżeli, a czy zależy oczywiście od makijażu, ale zazwyczaj no będzie tak, że będę zaczynała ten makijaż od makijażu oka, zwłaszcza górna powieka, żeby to wszystko ładnie się nie obsypało mi na dół. No i wtedy oczywiście bardzo lubię naklejać się takie plasterki pojedyncze żelowe sobie tutaj na dolną część, na dolną powiekę. Po pierwsze dlatego, no żeby uchronić przed osypywaniem się, ale też one mają bardzo fajne właściwości nawilżające, podbiją to nawilżenie, które daje nam na przykład takie lekkie bardzo serum i też wygładzają przez swoją formułę i przez tą gładkość, którą mają, po prostu wygładzają te okolice pod oczami. Albo biorę te, albo też kupuję czasami jednorazowe, tak jak mówię, zależy, nie, gdzie, jak i tak dalej, ale to jest coś, co bardzo lubię mieć. I też taka fajna ciekawostka z akcesoriów. To akurat jest firma eContour Brush Factory, gąbka do czyszczenia pędzli. Tego używam, podkreślam, nie między jakby klientami, tylko jeżeli jestem z daną osobą, robię na przykład makijaż oka i chcę sobie przeczyścić dany pędzel, nie będę go oczywiście myła, oczywiście zawsze mam miliard pędzli ze sobą, ale jeżeli akurat chcę dalej tego użyć, to biorę sobie, <clears throat> to jest taka gąbka, bardzo taka, ona jest taka bardzo mocno chropowata, ją można wyjąć i umyć, na szczęście. I po prostu biorę sobie taki pędzel i tak dalej i sobie jadę. To nie wyczyści pędzla, to go nie zdezynfekuje, rzecz jasna. Natomiast nadmiar produktu, pudru, jakiegoś koloru, jeżeli to nie był kolor bardzo intensywny, to mi z tego pędzla zdejmie i mogę go używać dalej po prostu z innym kolorem, natomiast te kolory nie będą się tak mieszać. Także fajna, mała, lekka, przyjemna rzecz, która też nader często mi się przydaje. Dobra, no i powiedzmy co nieco o tej naszej kolorówce, czyli sedno sprawy. Nie mam tutaj strasznie dużej ilości rzeczy, bo musiałabym pokazać pół mojej kolekcji, a na to nikt nie ma czasu i energii, ale pokażę Wam takie hity i takie rzeczy, które rzeczywiście są solidne i na których mogę polegać i po które lubię sięgać, bo wiem, że się sprawdzają i efekt też jest zadowalający, a czy zadowalający, jest nieraz wzruszający dla wielu osób. Miałam taką panią na przykład, która mi się popłakała w tym roku, po prostu się popłakała, mówię, nie płacz, mi wszystko rozmarzy, że zawsze chciała tak pięknie wyglądać. I to są takie momenty naprawdę fajne, no ale nieważne, też nie o tym. Dobra, zacznę może, tak jak mi tutaj leży, palety, jeżeli chodzi o oczy, palety cieni do powiek. Mam takich swoje trzy hity. Pierwsza paleta to jest Makeup by Mario Master Mattes i to jest, a czy oczywiście oprócz mojej własnej palety, moich własnych właściwie trzech palet, gdzie mam zestawy pojedynczych cieni do powiek różnych, ja na nich bardzo lubię pracować, ale jeżeli chodzi o takie, znaczy i tam jest milion cieni, które ja kolekcjonuję przez lata, także wiadomo. Natomiast tu są rzeczy takie bardziej kompaktowe. Master Mattes by Mario to jest 12 cieni do powiek w dosyć neutralnych, brązowych barwach. Ja mam osobną recenzję tej palety, ja wiem, że ona jest ciężko dostępna w Polsce, ale bardzo ładnie się nią pracuje, bardzo mi się sprawdza, jest bardzo fajną paletą bazową.
Natomiast jak na polskie karnacje jest dosyć ciepła i też co ja lubię robić, ja lubię sięgać po tę paletę z Kat Von D, którą też no, od lat Wam po prostu polecam. Mam tutaj trzy odcienie, trzy kolory brązów, które są teoretycznie brązami do twarzy, ale również do oczu sprawdzają się przepięknie jako konturowanie oka, bo konturowanie oka to jest technika, którą ja uwielbiam i stosuję właściwie na wszystkich, bo praktycznie zawsze się sprawdza. Także taki zestaw brązów to jest coś, z czym zazwyczaj pracuję. Te są troszeczkę cieplejsze, te są bardziej neutralne, oczywiście też sprawdzają mi się do twarzy, ale do oka są świetne. I jeżeli nie potrzebujecie aż takiego zestawu, to one też występują w takich kasetkach podwójnych. Można sobie wybrać dwa odcienie, które Wam odpowiadają na co dzień i to też jest bardzo fajna sprawa, bo tego można używać i do twarzy, do konturowania, i do konturowania oka. Także bardzo, bardzo fajna rzecz, serdecznie polecam. Z palet też, które bardzo mi się sprawdzają, to jest ta NARS Afterglow. Ona jest już taka, wydawałoby się, że jest taka ciepła i taka, że nie wiadomo, o co w niej chodzi, ale jest bardzo przyjemna, daje bardzo ładny taki miękki look, ma tutaj kilka przepięknych odcieni, jeżeli chodzi o błyski, takie one nie są za bardzo nachalne, ale jednak tam są i jednak robią robotę, także takie makijaże bardziej w stylu właśnie jakimś, nie wiem, ślubno, delikatnym, codziennym, coś takiego, to są bardzo fajne rzeczy. I też oczywiście, tak jak mówię, ze wskazaniem też na te powieki bardziej dojrzałe, często opadające, często, że te cienie lubią się zbierać, to jednak one wymagają specyficznych formuł, nie każde cienie będą dobrze wyglądać, niektóre będą wyglądały po prostu tanio albo będą bardzo szybko się zbierały. Także tutaj oczywiście zawsze pracujemy z bazą pod cienie do powiek, ale też zauważyłam, że konkretne cienie działają lepiej i jedna z palet, która działa przepięknie na takich powiekach, to jest Tom Ford paleta numer 01 Golden Mink i to jest paleta czterech cieni do powiek. One wszystkie są takie jakby troszkę satynowe, mają w sobie troszkę blasku i dają najpiękniejszy, delikatny, subtelny, drogo wyglądający makijaż oka, jaki można sobie po prostu wyobrazić. Przepięknie się ze sobą blendują. Naprawdę, no niby wiecie co, to jest takie typowe, niby nic, a jednak daje radę i robi coś niesamowitego na powiekach, zwłaszcza tak jak mówiłem, na tych powiekach bardziej dojrzałych, chociaż wiem, że to określenie nie jest najfajniejsze i nie najbardziej na świecie mi się podoba, ale no tak się je określa. No i paleta, która jest niestety wycofana już, ale też jest super, to jest Tom Ford 03 Cocoa Mirage i to jest już zestawienie takich cieni bardziej basicowych. Mamy beż, to jest przepiękny odcień brązu, też niby taki zwykły, ale nie potrafię znaleźć palety, gdzie będzie identyczny odcień brązu. Jeden ciemniejszy, jeden bardziej czerwony, on jest troszeczkę bardziej satynowy, ale też bardzo dobrze się nią właśnie pracuje, zwłaszcza na tych takich bardziej wymagających, że tak powiem, powiekach. Także taka ósemeczka z Toma Forda naprawdę daje w moim przypadku tutaj radę.
Potem jeżeli chodzi... Aha, jeszcze te cienie z Hourglass, Scatter Light pojedyncze, najpiękniejsze, sophisticated błyski po prostu jakie dla mnie istnieją i warto w nie zainwestować. Nawet jeżeli mielibyście mieć jeden... Gdzie one są w ogóle? Ja ich jeszcze nie miałam. To takie Scattered Light, nawet jeżeli mielibyście wybrać jeden, ja polecam Reflect, bo to jest dosyć jasny odcień, który przepięknie odbija się na powiece i też daje taki bardzo, bardzo, bardzo unikalny błysk. Te cienie są drogie, ale starczają na absolutną wieczność. Także to jest to. Potem, wiecie co, w kategorii ust musiałabym pokazać milion produktów. Zazwyczaj mam przy sobie milion miniaturek, nie za dużych tych szminek i albo mieszam i tworzę własny kolor, albo rzeczywiście używam jakiegoś konkretnego, ale to naprawdę zależy od okazji, od osoby, od bardzo wielu czynników. Natomiast no rzeczywiście jest ten jeden nudziak, który pasuje takim typowym polskim, że tak powiem, typom kolorystycznym, polskim takim urodom i w ogóle jakby pasuje też, znaczy wpada w polskie gusta, o, bo nie zawsze to, co podoba się mnie, musi się podobać wszystkim dookoła. A ten nudziak, ta zasrana Charlotte Tilbury i jej Pillow Talk to naprawdę jest kolor, który podoba się wszystkim i właściwie, no może miałam, no malowałam też ciemnoskóre osoby i tak dalej, więc nie do końca wszystkim, wszystkim pasował, ale tak jak mówię, takim typowym, klasycznym polskim urodom i karnacją bardzo pasuje. Nie pasuje za bardzo osobom, które są mocno, bardzo mocno opalone, chociaż wtedy się robi taka bardziej kontrastowa nudziakowa sixties sytuacja. No ale no ten nude, ten Pillow Talk, jeżeli nie mieliście jeszcze na ustach, polecam iść sobie poswatchować, popatrzeć, no bo tak jak mówię, to jest odcień, który pasuje absolutnie wszystkim. Natomiast formuła nie jest dla mnie moją ulubioną formułą i często zdarza się, iż mieszam go odrobinę z balsamem, nie stosuję jego takiej grubej warstwy, tylko gdzieś tam go wklepuję, żeby to było bardziej subtelne, bo jeżeli usta mają na sobie jakiekolwiek skórki, są bardziej przesuszone, to to nie wygląda po prostu korzystnie. Albo też po prostu daję jakiś olejek, błyszczyk na górę, żeby to było troszeczkę bardziej nawilżające. I co jeszcze? Aha, jeszcze makijaż oka. To bardzo mi się sprawdzała ta maskara z L'Oréal Paris. To jest Air Volume Mega Mascara. Oczywiście używam jej na szczoteczkach jednorazowych tylko i wyłącznie. Nie używam jakby sama tej maskary, nie? Jakby znaczy, no niestety wiem, że to nie jest jakby takie oczywiste i nie wszyscy się do tego stosują, ale zwłaszcza jeżeli ktoś Wam robi makijaż, to patrzcie na takie rzeczy, pytajcie, przestrzegajcie, uważajcie, no bo po pierwsze oczywiście żyjemy w czasach COVID-u i na te wszystkie bakterie, zarazki i tak dalej trzeba naprawdę bardzo uważać, a wiem, że nie wszyscy to robią. A po drugie jednak okolice oka to są okolice, gdzie bardzo łatwo coś przenieść, coś złapać, czymś się od kogoś zarazić, że tak powiem, i bardzo często no, ciężko się z tego potem pozbyć, więc po prostu zwracajcie na to uwagę, pytajcie, nie bójcie się pytać, no dla mnie to nie byłaby żadna obelga, gdyby ktoś się spytał, czy używałam jednorazowych szczoteczek i czy ta maskara była u kogoś jeszcze w oku i czy się czymś zarazi, jakby to powinno być zapewnione przez profesjonalistę.
Natomiast jeżeli macie wątpliwości, to po prostu pytajcie, ale to jest ważne, żebyście po prostu czegoś nie złapali. Nie mówię, że ludzie tak robią, że to jest nagminne, tylko miejcie na to oko jakby, bo słyszałam różne przerażające historie, także po prostu no. I tak jak mówię, ta maskara naprawdę też bardzo fajnie, bardzo fajnie mi się sprawdzała. I co jeszcze mam takiego ciekawego? Jeżeli chodzi o bronzery, to też, no to naprawdę zależy od cery, od okoliczności, od okazji. Ta paleta bardzo fajna, jeżeli chodzi o konturowanie, natomiast bronzery już dobieram indywidualnie. Jeżeli chodzi o glow i o błysk, no to tutaj Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter, który nakładam pod podkład zazwyczaj tutaj właśnie na kości policzkowe, czasami pod okolice oczu, w zależności jaka jest od tego, jaka jest rzeczywiście ta cera. Rzadko, czasem zdarza się, że wklepię tutaj na górę policzków, ale z tym trzeba uważać. Przepiękny glow, bardzo delikatny, ale przepiękny też rzeczywiście z jej palety Film Star Bronze and Glow, to jest ta jasna wersja. Dla mnie ten rozświetlacz jest trochę za jasny, dla mnie indywidualnie on jest troszeczkę za bardzo, ta baza jest trochę za biała, ale na troszeczkę takich bledszych osobach wygląda przepięknie i rzeczywiście to jest taki bardzo nieoczywisty błysk, taki wow, <laughs> taki po prostu, że świecisz jak anioł, kim jesteś, nie? Czy bolało, jak spadałaś z nieba i w ogóle to jest taki błysk. A jeżeli chcę czegoś mocniejszego, albo jeżeli to jest makijaż na przykład na zdjęcia, to to duo z Fenty Beauty to jest Killawatt, Mean Money i Hustle Baby. Tutaj z jednej strony jest hipermocny rozświetlacz, który jest po prostu widziany z gwiazd i jest lekko żółtawy, a z drugiej jest przepiękny puder taki po prostu rozświetlająco wygładzający, który jest przepiękny też jako wykończeniowiec. No to jest jeden z najpiękniejszych rozświetlaczy, jeżeli chodzi o to, jak on wychodzi na zdjęciach, bo ta skóra wychodzi jak mokra. Wychodzi z tego taki glow na fotach, że po prostu to jest nieporównywalne do niczego innego. Testowałam różne rzeczy w różnych warunkach i tak dalej, ale jest to bardzo mocne. Jakby na co dzień bym tego nie użyła, zwłaszcza jeżeli ktoś lubi taki zwyklejszy, normalniejszy, naturalniejszy make-up, albo ktoś się nie maluje na co dzień, to nie, ale ten już tak, bo ten to jest jakby taki troszeczkę bardziej puder wykończeniowy, natomiast na zdjęciach to robi robotę po prostu, proszę Państwa, nie ma konkurencji. I jeżeli chodzi jeszcze o samą twarz, to <laughs> jeżeli o podkłady chodzi, to muszę Was rozczarować, bo obydwa, które po prostu uwielbiam najbardziej, są wycofane lub wycofywane. Wycofany jest Too Faced Peach Perfect. Mam go w 10 odcieniach być może, bo go tak po prostu lubię. Sprawdza mi się na prawie wszystkich. On był porównywany do Estée Lauder Double Wear, natomiast jest bardzo trwały, ma takie półmatowe wykończenie Jeżeli cera jest taka, że da radę, to go używam samego, ale często go mieszam z czymś troszeczkę po prostu bardziej nawilżającym, bardziej emolientowym, albo z jakimś kremem, czy z jakimś olejkiem, z jakąś bazą, różnie, albo z Flawless Filter, ale po prostu jaki taki podkład bazowy, na który mogę liczyć, który będzie się trzymał, który ładnie wygląda, który nie obciąża za bardzo, jest lekki, ale taki półmatowy, to to jest hit. Natomiast on jest wycofany, jest właściwie nie do dostania, także nie mówię o nim więcej, muszę znaleźć po prostu jego odpowiednik. A drugi mój hit już dla cer takich bardziej rzeczywiście bardziej suchych, takich, że wiem, że nie będę się w ogóle bawić w matowość, bo to nie ma sensu takiej osoby, to Lingerie Depot, to jest takie dosyć neutralne wykończenie, ja go mam teraz na twarzy w tym momencie. Też bardzo piękny produkt, ale też wycofywany z tego, co widzę, więc nie wiem, czy będzie jakaś nowa wersja. Natomiast bardzo ładnie mi się sprawdza do takich właśnie bardziej suchych lub też dojrzałych cer. To jest bardzo fajne, plus oczywiście Charlotte Tilbury doraźnie tam, gdzie mi jej trzeba. Korektory to są takie, których używam też normalnie sama. Ulubiony, taki bardziej matowy, bardziej klasyczny, jeżeli chodzi o formułę. Born This Way, Too Faced. Mam go pod oczami dzisiaj nieprzypudrowanego. Nawet fajnie wygląda, myślałam, że będzie cięższy, ale właśnie to jest jak Tarte Shape Tape, tylko nie jest to taka tapeta mocna, nie zastyga tak bardzo i nie obciąża tak bardzo skóry, natomiast ma bardzo, bardzo, bardzo mocne krycie, bardzo go lubię. No i Glossier w przypadku cer bardziej dojrzałych, bardziej wymagających, jeżeli mam większą ilość gdzieś tam zmarszczek mimicznych, to Glossier, w zależności od tego, jaka to jest okoliczność, okazja, pod oczy, no to nie ma nic lepszego na świecie. I jeszcze takie mgiełki wykończeniowe bardzo lubię, że jeżeli chcę utrwalić makijaż, to Lock It z Kat Von D jest według mnie najlepszą mgiełką utrwalającą makijaż. I wiecie, jakby przewaga tej mgiełki nad pudrami to jest to, że jej nie widać na twarzy. Nie dokładamy następnej warstwy produktu, żeby i po prostu jest mniej podkreślona struktura, faktura skóry, mniej są podkreślone zmarszczki, zmarszczki mimiczne, pory. Także ja jestem wielką fanką sprayów utrwalających i Kat Von D to jest mój ulubiony. A taki spray odświeżający, taki, który po prostu dodaje więcej glow, bo czasami też nam tego trzeba, to jest z Revolution Freeze Fix i to jest mgiełka... Tak, mgiełka, która ma dać dewy, rozświetlające wykończenie. O Boże, tu jest napisane, żeby nie używać, jeżeli się jest w ciąży. Muszę poczytać, jakie to są składniki, bo tutaj nie ma składników wymienionych, ale poczytam. Nie używałam tego na żadnej kobiecie w ciąży, nawet na sobie tego nie używałam, jak byłam w ciąży, <laughs> dzięki Bogu, bo się wystraszyłam. Ale Freeze Fix z Revolution przepięknie i też to jest ten aspekt, że ta mgiełka cudownie pachnie, więc lubię bardzo, jak kończę ten make-up, już wygląda ktoś pięknie i jeszcze robię psik, psik i ta osoba tak zaczyna, o Boże, nie na sobie, nie mogę tego użyć na sobie, i jeszcze ta osoba po prostu, ten zapach, o jak to ładnie pachnie i tak dalej.
To jest taki końcowy akcent jakby, który jeszcze podnosi na duchu, jest takim czymś pozytywnym, a makijaż ma dawać nam wszystkim radość, ma poprawiać ten nastrój, więc dbam o to, żeby jakby ten nastrój był dobry we wszystkich możliwych aspektach. Także to jest chyba to, jeżeli chodzi o moich takich ulubieńców Pro Pro. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś polecenia, to koniecznie dajcie mi znać. Bardzo dziękuję, że jesteście. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!